Łukasz Piekarski, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu 1 na 1. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Stanisław Michalkiewicz, publicysta, autor wielu książek, w czasach PRL-u także działacz opozycyjny. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Za chwilę spotkanie z mieszkańcami Grudziądza na temat, jakich reform Polska potrzebuje. Zapytam, skąd pomysł, żeby z taką tematyką wyruszyć do Polaków w 2016 roku.
No stąd, że zarówno w kampanii prezydenckiej, jak i parlamentarnej pojawiło się bardzo dużo pomysłów reformatorskich. No i stąd zainteresowanie nie tylko ze strony polityków, naszych umiłowanych przywódców, ale również ze strony obywateli. No, w jakim kierunku trzeba państwo zreformować? I ja próbuję wyjść naprzeciw temu zainteresowaniu. Tym bardziej się czuję uprawniony do tego, że w swoim czasie też jeszcze w Unii Polityki Realnej różne pomysły reformatorskie zgłaszaliśmy, które, przynajmniej niektóre z nich, bo nie wszystkie już są aktualne, ale niektóre z nich są jeszcze nadal aktualne i myślę, że dobrze by było, gdyby do tego katalogu reform trafiły, a przynajmniej gdyby znalazły poparcie społeczne. No i stąd próbuję to przedstawiać.
Przedstawiłem pana jako publicysta, ale dawniej działał pan tak aktywnie w życiu politycznym. Dlaczego zrezygnował pan z tego życia politycznego?
Dlatego, że jest pewien konflikt interesów między byciem publicystą a byciem politykiem. Publicysta jest wiarygodny wtedy, kiedy nie próbuje łączyć tych ról, bo jeśli próbuje je łączyć, no to zawsze jest podejrzenie, że nie dlatego mówi, czy pisze to, co pisze, czy mówi, że tak myśli, tylko dlatego, że chce wyłudzić jakieś głosy, czy coś takiego. Krótko mówiąc, coś knuje. Otóż ja nie chcę, nic nie knuję. Jeśli coś mówię albo piszę, to dlatego, że tak myślę. I mam nadzieję, że to tam przynajmniej niektóre te pomysły to są warte zastanowienia. W związku z tym wielu ludzi dzięki temu uważa mnie za publicystę wiarygodnego. A poza tym, wie pan, po ratyfikacji traktatu lizbońskiego to właściwie Polska utraciła taki ogromny kawał suwerenności, że <laughs> już... Znaczy mógłbym być oczywiście tam posłem czy senatorem, ale to ze względów socjalnych raczej.
Czyli do polityki powrotu już w pana wykonaniu nie będzie.
Nie chcę, nie chcę. Wydaje mi się, wie pan, że więcej mogę dobrego zrobić Próbując przekonać obywateli do słusznych idei. I tu wiarygodność się liczy szczególnie, bo gdyby tej wiarygodności nie miał, no to nikogo nie przekonał, a tak to jest, wie pan, nie mogę zaniedbywać tego.
Zapytam, jak pan procentowo szacuje szanse na wolnorynkowe zmiany w Polsce, bo w 2015 roku, gdzie mieliśmy wybory i prezydenckie, i parlamentarne, wydawało się, że chyli się ku temu, ale jednak okazało się, że rzeczywistość była inna.
Wie pan, tak, myślę, że bardzo potężne siły są zainteresowane w tym, żeby w Polsce tak żaden program wolnościowy, wolnorynkowy nie był realizowany, bo on dosyć szybko by doprowadził do stworzenia przynajmniej zalążków siły państwa, siły gospodarki.
Mhm.
No to nasi sąsiedzi nie są tym wcale zainteresowani, a wpływowe kręgi, wpływowe środowiska w Polsce też nie są tym zainteresowane, bo utraciłyby żerowiska. Zainteresowani tym mogą być ludzie, którzy chcieliby żyć w normalnym świecie. Tych ludzi jest sporo, tyle tylko, że oni nie mają takiej wspólnoty interesów, wie pan, która by wymusiła na nich organizację. Ci, którzy doją Rzeczpospolitą, ci, którzy pasożytują na państwie, świetnie sobie zdają sprawę z tego, co jest źródłem ich siły. Utrzymywanie tego wszystkiego, co sprzyja pasożytnictwu.
Mhm.
Nasi sąsiedzi, którzy nie są zainteresowani stworzeniem tu zalążków siły, też doskonale sobie zdają sprawę, co mają robić. Natomiast ci ludzie, którzy chcieliby żyć normalnie, często są zdezorientowani i nie tworzą siły organizacyjnej proporcjonalnej do swojej liczebności.
Mhm. A pan Petru? Bo on kreował się na takiego wolnorynkowca przed wyborami. Jego poglądy są wiarygodne dla pana, czy niekoniecznie?
Wie pan, ja nie mam zaufania do pana Petru. Uważam pana Petru, może go krzywdzę tym podejrzeniem, ale no muszę, jak pan mnie pyta, to odpowiadam, co myślę. Ja uważam go za wydmuszkę tajnych służb.
Mhm.
Wiele rzeczy mnie tutaj do takich podejrzeń skłoniło, a szczególnie to, że zanim pan Petru zdążył otworzyć usta, to już wdzięczny naród go obdarzył zaufaniem na poziomie 11%. Ja trochę działałem w polityce, zakładałem partię polityczną, wiem, jakie to trudne jest, a on od razu miał i pieniądze, i Nadmuchiwanie w sondażach, no krótko mówiąc, tu nie ma przypadków.
Mhm. Jeszcze kontynuując wątek pana Petru, zapytam.
A poza tym, przepraszam, a poza tym, wie pan, gdyby on rzeczywiście był taki, wie pan, zdolny i pomysłowy, za jakiego się przedstawia, no to jakieś pomysły reformatorskie by już zdążył przedstawić.
Mhm.
Już jest parę miesięcy jest posłem na czele klubu parlamentarnego. O ile mi wiadomo, żadnej inicjatywy ustawodawczej ten klub nie przedstawił.
To właśnie jest też na czele Komitetu Obrony Demokracji. Dlatego chciałem zapytać, co pan sądzi o tym tworze, który powstał.
To jest, wie pan, ja uważam, że to jest już ewidentnie twór Razwiedupra. Wielu ludzi nie wie, co to słowo oznacza. To jest taka zbitka dwóch rosyjskich słów, razwiedywatelne i uprawlenie, czyli zarząd wywiadu po naszemu. Otóż Komitet Obrony Demokracji powstał w pewnym bardzo konkretnym celu. Właściwie dwa cele ma, dwa zadania ma do spełnienia. Po pierwsze, robić zadymy, urządzać zadymy pod różnymi pretekstami, a to obrony demokracji, a to praworządności, a to w ramach protestu przeciwko likwidacji gospodarstwa pomocniczego w państwowej telewizji, tam hodowli lisów farbowanych, wie pan, i tak dalej.
Mhm.
A i drugie ważne zadanie, i przypuszczam, że to jest jeszcze przed nami, gdyby Komisja Europejska postawiła taką krytyczną diagnozę oceny demokracji i praworządności w Polsce, to efektem tego może być, nie wiem, czy tak będzie, ale może być, zastosowanie wobec Polski procedury przewidzianej w traktacie lizbońskim pod nazwą tak zwanej klauzuli solidarności. Ona polega na tym, że jeśli w jakimś państwie członkowskim Unii Europejskiej zagrożona jest demokracja, a taka przecież jest diagnoza, takie są donosy, prawda?
Mhm.
No to Unia Europejska na prośbę tego państwa może udzielić mu bratniej pomocy, nawet wojskowej, żeby te zagrożenia dla demokracji usunąć. Z brzmienia traktatu lizbońskiego wynika, że to władze tego państwa powinny się zwrócić z taką prośbą. Ale co zrobić w sytuacji, kiedy zagrożenie dla demokracji i praworządności płynie właśnie od władz? A taka jest diagnoza, takie są oskarżenia.
Mhm.
No to wiadomo, że one się nie zwrócą, prawda? I dlatego powstał Komitet Obrony Demokracji, żeby władzę wyręczył i taką prośbę złożył. Proszę zwrócić uwagę, że pan Mateusz Kijowski, filut na utrzymaniu żony, był przyjmowany w Unii Europejskiej z rewerencją prawie taką jak prezydent państwa. Widać wyraźnie, że ktoś przygotowuje go do tej roli i to już przestają być żarty.
Bo to jest po prostu na pograniczu zdrady stanu, a jeżeli by do czegoś takiego doszło, to już nie na pograniczu, tylko to by była zdrada stanu. I w normalnym państwie tego rodzaju przygotowania powinny kończyć się dla autorów takich przygotowań, powinny kończyć się powrozem. Ale my nie żyjemy w normalnym państwie, my żyjemy w państwie safandulskim. No i dlatego ta bezkarność zdrady zachęca naśladowców.
Przejdźmy teraz do Grudziądza. Jesteśmy w Grudziądzu, więc może dwa pytania o Grudziądz. Był już pan kiedyś w naszym mieście?
Byłem.
Jak pan je wspomina?
Mile. Wie pan, niewiele pamiętam, bo ja bardzo krótko byłem w Grudziądzu poprzednim razem i teraz też będę tam jakieś 3 godziny, więc <laughs> trudno mieć jakieś wspomnienie, wie pan, traumatyczne. Spotkałem się z publicznością. Takie spotkania zawsze są, znaczy akurat to było miłe, tak jak sobie przypominam, zresztą większość tych spotkań w dobrej atmosferze przebiega, między innymi dlatego, że ja od nikogo niczego nie chcę. <laughs> Więc to sprzyja takiej dobrej atmosferze. Ludzie, którzy by chcieli, wie pan, zrobić mi jakieś kuku, to nie fatygują się na te spotkania, bo ja i tak nikomu nic złego nie mogę zrobić, <laughs> nawet bym chciał. W związku z tym im się nie chce, no i dzięki temu atmosfera na tych spotkaniach jest dobra.
To teraz jeszcze zapytam o inną rzecz, ale związaną z Grudziądzem. Co zrobiłby pan ze szpitalem, który ma pół miliarda długu i w znaczący sposób ciąży na budżecie miasta? Bo tak właśnie jest z Grudziądzem.
Proszę pana, no nie wiem dlaczego samorządy terytorialne upierają się, żeby mieć szpitale, które przynoszą im takie paroksyzmy, takie straty. Ja, gdybym był na ich miejscu, to bym się starał tego balastu jak najszybciej pozbyć. Ale oczywiście rozumiem, że oni nie mogą się tego pozbyć, bo to przekracza ich możliwości decyzyjne. To wymaga decyzji na szczeblu państwowym. Zawsze byłem zwolennikiem prywatyzacji ochrony zdrowia. Ludziom, którzy się tego boją, bo bardzo dużo ludzi w Polsce się tego boi, myśli, że to szalenie podniosłoby koszty ochrony zdrowia. Mam tylko jedno do powiedzenia, że dotychczasowe reformy, właściwie jedna reforma z 1997 roku premiera Buzka, oparta była na takim założeniu wiodącym, że pieniądze idą za pacjentem. Może i idą, ale w takiej odległości, że wszelki kontakt, nie tylko wzrokowy, ale wszelki został już zerwany. Więc reforma, prywatyzacja służby ochrony zdrowia polegałaby na tym, że pieniądze szłyby nie za pacjentem w jakiejś, wie pan, odległości kosmicznej, tylko z nim. To znaczy Państwo by mu tych pieniędzy nie odbierało pod pretekstem, że kiedyś go będzie leczyło. I gdyby pieniądze szły z pacjentem, to szpital by takiego pacjenta przyjmował i nosił na rękach, żeby tylko przyszedł, prawda? I szpital nie miałby problemu z płynnością finansową. A władze samorządowe, bo to by była prywatna spółka, by to tym zarządzała, a władze samorządowe by nie miały długów.
To jeszcze na koniec zapytam o takie najważniejsze plany na te najbliższe miesiące 2016 roku.
Najbliższe miesiące, no mam całą serię spotkań na terenie całej Polski. W przyszłym tygodniu mam wyjazd do Babic pod Warszawą, potem do Krakowa, Wrocławia i Wałbrzycha. No a jeszcze muszę pracować, pisać teksty do tych gazet, czy do Radia Maryja, z którym nadal współpracuję. Także do maja, a właściwie jeszcze w maju, bo ostatni zapisany wyjazd to mam do Londynu 29 maja, także kilka następnych miesięcy mam już zaplanowanych.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wiem, że mieszkańcy już pewnie czekają na spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był pan Stanisław Michalkiewicz, publicysta, autor wielu książek i dodajemy jeszcze w czasach PRL-u działacz opozycyjny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani.
Do widzenia.